czwartego lipca, Sebastian Będziński, zapraszam na informacje. Wczorajsze upały dały się we znaki także komputerom, z których emitowany jest nasz program. Stąd też nie został w dniu wczorajszym wyemitowany serwis informacyjny, za co przepraszamy. W związku z wczorajszą konferencją na temat współpracy ratusza z poseł Ewą Drozd, dziś prezentujemy jej oświadczenie.
W związku z wczorajszą konferencją prasową rzecznika prezydenta miasta Głogowa pragnę złożyć oświadczenie. Podtrzymuję swoje stanowisko, ponieważ nie otrzymałam wniosku od pana prezydenta, na bazie którego powstała interpelacja. Wielokrotnie namawiałam do współpracy. Przykładem tego mogą być apele skierowane do mnie z różnych gmin. Na apele te została udzielona odpowiedź. Generalna Dyrekcja Dróg poinformowała gminę Kotla, że w programie na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunastego przeprawa mostowa nie została ujęta. Program ten został przyjęty uchwałą Rady Ministrów zarządów pana Jarosława Kaczyńskiego.